Siemano widzowie, w kolejnym odcinku nowej serii od zera do bilionera, w której muszę zrobić bilion. Jest to odcinek drugi. No i w tym odcinku naprawdę będę tryhardować i spróbuję zdobyć dużo rzeczy. Ostatnio zrobiłem Harvesta na Prismatic, więc mam dużo oczekiwania co do dzisiejszego dnia. No i co? Lecimy! Pamiętajcie, żeby zasubskrybować i dać lajka. Dobra, mam trochę sadzonek, więc tepnę się do gardenu. Odbiorę też sobie jakąś kosmetyczną rzecz. Nie będę w niej używać, płot, którego też trafiłem na drugim koncie. No i postawię truskawki moje, które pewnie niedługo będę już usuwać, no bo po co mi tyle truskawek, nie? Po co Olkowi tyle truskawek, jak Olek już ma gruszki tutaj i róże. No ale jeszcze moje sadzonki nie urosły, bo przyznaję się, nagrałem to od razu po poprzednim filmie, więc to wyjdzie w sobotę ten film. No i pewnie w niedzielę będzie kolejny z update'u nowego. No i też szykuję, żeby nagrywać Minecrafta. Możecie wybrać, czy Java, czy Bedrocka chcielibyście. Java to trochę później na kompie. Może miesiąc później, a potem to co chcecie. Bedrock lub ten. Mogę nawet teraz tworzyć konto na Minecrafta, gdzie mógłbym grać Bedrocka, a potem, jeszcze, potem jeszcze Java. Więc wy zadecydujcie, bo naprawdę wasz głos jest bardzo ważny na tym kanale. Ja zobaczę Gear Shopa. Na pewno pewnie nic nie będzie. No ale nie wiem, no. Zobaczmy. O Jezu. Jak to się źle gra. Dobra, Gear Shop to niepotrzebny. Akurat jest Summer Harvest. Aha, nie zauważyłem Summer Harvestu. No to pewnie zrobię Summer Harvest późniejszy dopiero. Teraz zobaczę, co tam w stoku jest. O, kolejne awokado. Awokado? Naprawdę lubię awokado. Zaraz je sobie kupię, jeszcze tylko sprawdzę. Czy coś nie ma? No i nie ma, no. Kurde.
Naprawdę widzicie, jak to się gra trudno. Na tym. Naprawdę. Trudno się gra. No dobra, to coś teraz porobię i będziemy się widzieli zaraz, jak coś zrobię. No ale pewnie będę ten odcinek wygrywał dwa dni. Dzisiaj trochę i pewnie jutro. Zobaczymy. Dobra, zaraz będę robić Summer Harvesta. Jest pięćdziesiąt sześć, jak to nagrywam. I w stoku jest pineapple, mój pierwszy ananasik. Mój pierwszy kochany ananasik, tylko daj mi się kupić, czemu to jest takie duże? Nie, dobra, ja tego nie kupię. <laughs> Czemu to jest takie trudne do kupienia? Kurna, czy ten joystick musi być taki duży? Nie wiem, pozbieram rzeczy do Summer Harvesta. Nie wiem, czy musi być taki duży, ale wiem, że musi zostawić lajka i suba, to wiem na pewno. Su. Ze starania. Ze starania. Mam w ogóle jakieś tutaj, o, rzeczy na ozdobę. Tylko gdzie to mogę położyć? Może tu. Tam wywalone, gdzie to postawię. O, idealnie. Idealnie, tak to mi się podoba. Takie może być w sumie. Tak szczerze mi podoba. Jakby jedynie w bok, ale nie chce mi się tego zmieniać. Robię metodę z truskawkami. I w ogóle z blueberry metod. Ty, no właśnie, mam awokado seedy nieposadzone. Tutaj jeszcze w plecaku moim pięknym mam sadzonki i pineapple. Jeden tutaj ananasik. O, gruszeczka. No i zbieram blueberry, no bo co innego mogę zrobić, nie? Jak nic nie mam tutaj innego w ogóle. Fajny tomato mi rośnie, bardzo duży pomidor, tak jak na moim koncie głównym mi urósł na początku. Mam szczęście do pomidorów, jak tak widzę. Duży urósł, dopiero czterdzieści cztery procent urósł? To jaki on będzie duży? Nawet połowa nie urosła. Oho!
To będzie mocne. To będzie na pewno mocne. Już mam full backpack. A Summer Harvest za minutę, no to idealne. Idealnie. Spamimy, żeby submit planta. Od razu. Tylko żeby ludzie ogarniali, ale... Wiecie, są tylko trzy osoby. Mm, no to bym się z mityka cieszył. To i tak. No, w sumie mityczne nie są złe. Pan, żeby coś było, nie? Lepsze to niż nic, według mnie. Mm. Dobra, Summer Harvest. pięćdziesiąt. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Komo, no oni dopiero takie rzeczy dali? To co oni mają w tych ogrodach? Że oni nic tutaj nie mają letniego. Co jest? Co oni tu piszą? Nie wiem. Nie wiem, co oni piszą. Dobra, raz zbieram. Jak ja więcej dam od nich. Tylko oni nic nie mają. No bo to pozbieram blueberry. Czemu nie? Blueberry mocne jest. Na Summer Harvest, bo moc szybko odrasta. Co to w ogóle tutaj mi rośnie? Co to jest? A, dobra, to te. Dobra, już wiem. Już wiem, co to jest. Kurde, jakiś pierwszy pet by się przydał. Jak tak myślę. Tylko mi nie pokazuje, ile ja mam hajsu. Tanie jest, ile ja mam hajsu. jeden przecinek siedem miliona. Jezu, przecież to są jakieś bambiki. To są jakieś nuby. Przecież oni trzydzieści pięć milionów mają. Przecież sam mam tyle, ale... Jezu. Tylko oni uncommon rewardy. Nie, dobra, mi się grać odechciało. Jezu.
Dobra, jednak z tymi bambikami. O Jezu, w ogóle ktoś pamięta bambika? Już jednak rare byłyby dobre z nimi. Rare pewnie biją, ale nie wiem, czy to się uda. Nie no, rare to pewnie się uda. To bardziej się nad epikami zastanawiać, czy będzie epickie nagrody. A jak na razie jeden przecinek siedem miliona, nie wiem. Nie wiem, czemu mi nie pokazuje. Jest to bardzo ciekawe. Hmm, tam, co to zmienia, nie? Jakby co to zmienia? Proszę państwa. sześć minuty harvestu to trochę go pozbieram, tego harvestu. Dobra, jeszcze zbieram teraz. Już trochę chwilę zbieram. Nie wiem, czy już mam pełny. Jeszcze nie, ale oddam rzeczy. Zobaczmy. pięć minut zostało. Rób, chłopie. Rzadkie nagrody. Jezuniu. Dobra. Robię epickie. Robię epickie, bo- no bo to sensu już nie ma. Idę tutaj. Takie rzeczy wystarczy, by epika dać. Ale oni już chyba dali epika. Nie, epik nie jest za trzy tysiące? Chłopie. Weź rób, w sumie ja sam Gears trochę sprawdzam, no ale gówno. Gówno w nim jest. I ciągle nie wiem, nie pokazuje mi hajsu. Nie wiem, co się stało, że moich pieniędzy nie pokazuje. Ale dla tych, co nie wiedzą, ile mam, to milion siedemset. To już dużo jak na początek. Jak na drugi odcinek. No ale ten pierwszy odcinek był jednak najmocniejszy, mi się wydaje. Ale mam jeszcze chyba asa w rękawie. No, chyba wyciągnę swego asa, którego mam na ten oto odcinek. Dobra, rzadkie dalej.
Jezu, co oni mają w tych gardenach? Same pomidory? A. Tacy ludzie mają Moon Mango. To nieźle. Ja, który mam siedemnaście bilionów, Moon Mango nie mam. A tacy, kurna. Sma, śma, nie wiem, jak powiedzieć, sorry. Śma, śma, śma. Tacy ludzie, jakieś dwieście milionów, nawet nie dwieście, ile oni mają? czterdzieści milionów, a Moon Mango mają. Jakie bambiki, jakie nuby. Taki jak ja jestem nubem, więc dlatego robię tu serię. Żeby z tego konta być prosem, tak jak na swoim, chociaż siedemnaście bilionów to niedużo, ale mini prosem. Żeby zostać mini prosem i tyle. No ale nie wiem, pewnie ten odcinek drugi będzie bardziej luźniejszy. Zobaczymy. A to pięć tysięcy trzeba. Dobra, tryhard, widzimy się na nagrodzie. A dobra, mamy legendarne, Jezu. Przecież w tej grze nie ma epików, co ja... O czym ja myślę? Przecież w tej grze nie ma epickich. Tak. Jezu, jak ja jestem głupi. Przecież tutaj nie ma epików. <laughs> No ale nie dziwię się, gdy tylko dwie osoby, no bo ze mną to, beze mnie to tam. Ja nic nie daję tutaj. Gdy tylko dwie osoby dają, to się nie dziwię. Dobra, już nagrody. Nie będą one najlepsze, ale i tak, no, patrząc na to, że tylko trzy osoby ze mną, ale ja to nic nie robiłem prawie, bo nie mam rzeczy, no to dwie osoby. Legendarne, nie jest złe. Dobra, oby były seedpacki jakieś. Cleaning spray, dobra, jest. Są trzy. O, dobrze, trzy jeszcze, night stuff. Pięć summer seed packów. Uuu, ale będzie opening, dobra. Dobra, dobra. Coś mocnego, proszę. Kurno. Kantalupy już mam. No znowu nie. Ja jednak tego nie lubię. Czemu ja to ciągle trafiam? Zostaw lajka na pocieszenie. Nie. Dajcie coś innego. No ale nie to, no kurde, no. Hmm. Jest. Parasol.
Parasol, dziękuję. Dziękuję, Gendel, że wysłuchałeś moich próśb. To dam tutaj kantalupy moje, o. I parasol. Pala, parasol gdzieś dalej dam. O, bo będę go hodować, tak powiem. Będę go hodować. No i tylko jakieś mutacje dać temu parasolowi. I on może dużo kosztować, bo on jakoś sto tysięcy kosztuje. Co najmniej. No i też stok, który chyba niczym się nie zmienił. Ciekawym. No, nic ciekawego. Nic ciekawego. No. Niestety. Pir. Zawaliście, o kurde. To już mamy milion pięćset. Mocno jeszcze posprzedaję swoje blueberry. No i trochę dostałem, trochę nie, no dostałem, no. Nie mogę mówić, że nie, no i jest trochę tego. <laughs> Trochę tego jest. Mówiłem, że ten odcinek będzie mocny. Już pierwszy milion w drugim odcinku. Milion pięćset. Zgaduję, że pewnie w tym na dziesięć milionów zdobędę. Zobaczymy.